Dzień dobry, znajdujemy się w Piasecznie pod pięknym muralem Radia Odzew oraz ZEW się budzi Festiwal. Jest ze mną Zenek, który nie jest tutaj bez powodu. Zenku, powiedz, co cię tutaj ściągnęło?
Ściągnął mnie oczywiście ZEW, a właściwie to ZEW się budzi Festiwal, który będę miał przyjemność otwierać razem z zespołem o godzinie 7 rano 30, nie, 29 kwietnia będziemy, nie, 30 kwietnia, tak?
Wy będziecie od 29.
Przyjeżdżamy 29. Natomiast 30 kwietnia o 7 rano zagramy przez 33 minuty, a potem o 19.
Dokładnie.
Także będą tak naprawdę <laughs> dwa koncerty. Jaką tu setlistę przygotować? Na pewno ZEW będzie. A co dalej, to zobaczymy. Miś też na pewno będzie. Te kawałki na pewno się pojawią. Przyjeżdżajcie do Piaseczna zobaczyć ten piękny mural. I wszyscy, którzy przyjadą tutaj, zrobią sobie zdjęcie na tle tego pięknego dzieła i oznaczą na Facebooku czy na Instagramie ZEW się budzi, to mogą liczyć na...
Zniżkę 5% na karnety, ale oznaczajcie nie tylko ZEW, ale również Zenka.
Tak jest. Zenek 33. Bardzo proszę mnie <laughs> oznaczać na Facebooku i na Instagramie. I zapraszamy Was na to wiekopomne wydarzenie, jakim jest ZEW się budzi Festiwal. Zobaczcie, co tu się dzieje. Homo Twist i Maleńczuk, KSU, DEZERTER, Cochise, Zenek, Pull The Wire, to jest wszystko pierwszego dnia. Tu mamy drugi dzień, KULT, Farben Lehre, Ranko Ukulele, WHE, 4 Szmery i STACJA B. Także będzie grubo, to możemy Wam obiecać. Przybywajcie na ZEW się budzi Festiwal. Będzie na pewno cieplej. Będę mógł wyskoczyć z tej kurtki i z tej czapki i pobawić się z Wami w pogo.